Celowe opóźnienie dźwięku w C S dwa, do tego wielki finał już za nami i co ciekawe, kolejna aktualizacja tuż tuż, będzie ciekawie, więc staw łapkę w górę, a my lecimy. Przyjacielu, na samym starcie należy sobie zacząć od tego, co wynalazł pan Tor, a właściwie co pan Tor tutaj nagłośnił, bo to znalazł jakiś członek Reddita, a mianowicie zwrócił on uwagę na to, że niektóre dźwięki w C S-ie, takie jak chociażby dźwięk Kevlara, w sensie dostania oczywiście w, Ke-, w Kevlara, to jak tak na dobrą sprawę dostanie się damage od Flasha i inne podobne tego typu efekty mają opóźnienie, które wynosi zero przecinek jeden pięć zero sekundy. W związku z czym możemy się pokusić o stwierdzenie, że jest to sto pięćdziesiąt milisekund. Czy jest to dużo? I tak i nie. Z jednej strony takie opóźnienie, czy ma jakiś faktyczny wpływ na, od-, na odczucie gry? Oczywistym jest, że community stwierdziła beznadziejne odczucie, że tak na dobrą sprawę to psuje tę grę, że to jest najgorsze, co Valve mogło zrobić. I chyba wiadomo jest, że community tak zareaguje. Tylko czy tak jest, aby na pewno? Umówmy się, to, że to jest jedna ósma sekundy, to czy to jakoś tutaj gigantycznie będzie na nas wpływało, czy to będzie powodowało, że ta gra od razu jakaś, jakaś beznadziejna i nie będzie się dało tego odczuć? Trzeba by sobie na to jakoś odpowiedzieć. Najlepiej to by było jakoś przetestować, aczkolwiek należy sobie zwrócić uwagę, że faktycznie coś takiego zostało dodane. No i pytanie tak na dobrą sprawę, czy to ma jakikolwiek wpływ. Ja osobiście, według mnie, uważam, że totalnie nie. I uważam, że jeżeli by tego delaya nie było, to tak na dobrą sprawę byśmy nic nie odczuli. Aczkolwiek obawiam się, że jeżeli community na tym siądzie i community będzie się tego czepiało, no to teraz będzie tak na dobrą sprawę wszędzie, że to wszystko jest opóźnione, że to wszystko jest tak na dobrą sprawę celowo przez Valve robione źle i że Valve celowo chce udupić tą grę. Więc na spokojnie, aczkolwiek fakty są faktami, że taki delay jest tutaj zapisany w plikach gry. Kolejna informacja to oczywiście I E M Melbourne, który się już zakończył wczoraj, do samego meczu przejdziemy sobie za chwilę. Natomiast należy zwrócić uwagę, że pik graczy podczas oczywiście trwania finału tego to eventu wyniósł milion dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące ludzi, prawie że milion dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące ludzi. Tak czy siak czyni to, e, ten turniej właśnie dziesiątym najlepszym w historii pod względem oglądania. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo dziesięć procent bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. W związku z czym wygląda dosyć potężnie, dosyć mocno, no i trzeba jednak zauważyć, że finał był, umówmy się, dosyć, dosyć potężny. Zmierzyły się w nim takie drużyny jak Falcons oraz Vitality. Możemy już teraz zobaczyć, że Vitality wyszło z tego pojedynku zwycięsko, wy-, wy-, wygrywając trzy do dwóch. Należy sobie zwrócić uwagę na pierwszą mapę, gdzie delikatnie rzecz ujmując Falcons przechodził, przesadziło trochę z forami i przegrali trzynaście do dwóch. Natomiast później już naprawdę, naprawdę działo się ciekawie. No i to ten Nuke, ostatnia mapa systemu Best of Five okazała się tutaj być najciekawsza, z tego powodu, że tutaj naprawdę wiele się działo. Możemy zauważyć, że Falcons wygrywało i prowadziło już tutaj aż dwanaście sześć, jak dobrze pamiętam. E, dokładnie taki wynik tutaj był. No ale jednak Vitality postanowiło wrócić i wróciło w wielkim stylu. Po dwóch czy trzech nawet dogrywkach, tak na dobrą sprawę udało im się wnieść dwadzieścia dwa do dwudziestu, czym samym udało im się ściągnąć Grand Slama, w sensie zdobyć Grand Slama i oczywiście wygrać I E M Melbourne, przez co tak na dobrą sprawę raz, że zapisali się w historii, a dwa, że zainkaso- zainkasowali, jak to możemy zobaczyć, dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Wow, Falcons, które zainkasował sto pięćdziesiąt, też myślę, że niczego sobie. Natomiast jeżeli chodzi o Vitality, należy oczywiście tutaj dodać jeszcze zwycięstwo Grand Slama, o czym powiemy sobie trochę za chwilę. Tak czy siak należy sobie przejść oczywiście do kwestii wywiadów, bo one są zawsze tutaj interesujące. ZywOo powiedział, że tak na dobrą sprawę tutaj zwraca uwagę, że dużą rolę w całym tym sukcesie odegrało bardzo dobre powietrze w Australii. W związku z czym do wszystkich organizatorów i działaczy sportowych mam apel. Jeżeli chcecie zatrzymać ZywOo, organizujcie kurde turniej w Krakowie. Naprawdę pod tym względem to ZywOo tutaj no nic po prostu nie wniesie. W związku z czym taki protip nie ma za co, za darmo totalnie daje. Należy oczywiście też zwrócić uwagę na fenomenalny występ tego to właśnie oto gracza. Możemy zobaczyć rating na poziomie jeden trzydzieści cztery, tylko czy to nas jakoś dziwi? Chyba się poniekąd tego spodziewaliśmy. Możemy sobie zobaczyć jeszcze tutaj statystyki innych to właśnie graczy, gdzie jak to możemy zobaczyć, tak to wszystko właśnie się potoczyło. Czy spoko, czy nie spoko, możecie dać znaka, co o tym myślicie. Kolejna kwestia to to, co napisał Monzi na Telegramie. Napisał, że zawsze będzie pamiętał ten finał do końca życia i że tak na dobrą sprawę wygrywali dwanaście sześć. Jednego punktu im zabrakło, no i że muszą wrócić silniejsi. I ja na tym etapie chciałem powiedzieć już tak totalnie mówiąc, bez jakiejś przekory, czy bez sarkazmu, którego często używam, kiedy mówię tylko cokolwiek o Falcons, należy sobie zwrócić uwagę, że i tak według mnie jest to gigantyczny sukces. Przeszli przez playoffy, no genialnie jak się tylko dało, miażdżąc wszystkich i to dosłownie miażdżąc, maus, ma, ma, miażdżąc w półfinale z takim to, takimi to wynikami i zmierzyli się z organizacją, która obecnie ma dwadzieścia jeden win streaka, w związku z czym są totalnie, totalnie na samym topie, więc myślę, że i tak jest to nie lada osiągnięcie, samo dojście do finału, no jakby na to nie patrzeć, nawiązanie mega, mega walki w tym finale. No naprawdę niewiele zabrakło, też na to należy sobie zwrócić oczywiście uwagę. Należy również zwrócić uwagę na to, że nawet prezydent Francji, czyli Emmanuel Macron, pogratulował właśnie graczom Vitality tego to właśnie sukcesu, zwrócił uwagę na właśnie Grand Slam. No i ja mówię spoko, no nie? W sensie fajnie, bo wiemy, że Vitality jest oczywiście tutaj, jak to możemy sobie zobaczyć, francuską formacją i tutaj nie, nie pozostawia to nic jakby do tutaj, nie ma co się z tym kłócić, tylko z drugiej strony w tej formacji mamy tak na dobrą sprawę połowę Francuzów, mamy Apexa, ZywOo i trenera, a reszta są zawodnicy zagraniczni. I nawet jakby na to nie patrzeć, tutaj H L T V nawet to jest bardziej europejska formacja niżeli francuska. Ja z przyzwyczajenia często mówię, że francuska. Także fajnie, że pogratulował, ale z drugiej strony, czy on na pewno gratuluje francuskiej formacji, to już należy sobie powiedzieć, nie wiem, po prostu. Kolejna kwestia to jest oczywiście zwycięstwo Grand Slama, czyli udało im się zgarnąć milion dolarów w, w nagrodę za to, że zgarnęli cztery duże turnieje właśnie pod szyldem E S L. No i należy sobie powiedzieć, że tutaj właśnie Apex powiedział w wywiadzie, że ten finał był jakiś powalony. Nie ma pojęcia, jak udało im się to wygrać, że zwalił tyle kwestii na Nuke'u, że to głowa mała, ale tak na tą sprawę ma to szczęście, że gra z nim bardzo wiele utalentowanych zawodników, którzy ich wynieśli po prostu poziom wyżej, dzięki czemu tak na tą sprawę udało im się to wygrać. Ciężko się po prostu z tym nie zgodzić. ZywOo jeszcze tutaj dowalił, że fajnie być tak na tą sprawę na szczycie świata, czyli po prostu być teraz najlepszym prosem, bo tak za takiego teraz się go uważa tak na tą sprawę, patrząc z perspektywy oczywiście sukcesów, czy to indywidualnych, czy teamowych, no to właśnie tutaj ZywOo jest królem, jakby na to nie patrzeć. Natomiast z perspektywy czysto indywidualnych mam wrażenie, pokuszę się o takie stwierdzenie, że Donk jednak jest chyba trochę bardziej uważany za indywidualnie lepszą personę, ale to już tylko i wyłącznie moja opinia. Należy również zwrócić uwagę na dwudziestojednomeczowego winstreaka ze strony Vitality. Jak to możemy zobaczyć, tak to właśnie się prezentuje. Na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy stuprocentowy win rate, więc jeżeli obstawiasz mecze, to obstawienie na Vitality może nie, mogło nie być najgó-, na, mogło ci nie wyjść najgorzej na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy. Należy sobie zwrócić uwagę, że jeszcze tylko i wyłącznie dwa zwycięstwa dzielą ich od legendarnego tutaj performance'u ze strony Liquidu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc naprawdę, naprawdę nic tylko się cieszyć, że jesteśmy świadkami takiej historii. No i ta cała historia doprowadziła nawet do tego, że sam C S dwa, sam profil C S A dwa na Twitterze opublikował aż dwa posty. W sensie jednego dokładnie to przekazał, gdzie tutaj Vitality cieszy się, że są mistrzami, w tym nie ma jeszcze nic dziwnego, ale coś, co tutaj naprawdę mocno zagotowało, to jest to, że tutaj właśnie Valve podało w jakiś sposób tą akcję e, właśnie ZywOo, który ugrał no, nie byle jakiego klacza, jednego na trzech jeszcze w takiej pozycji na Nuke'u, którego by się mało kto w ogóle jakkolwiek spodziewał, że to można w ogóle ugrać. Być może było to nawet... E, Być może była to runda, która w jakiś sposób pozwoliła im walczyć dalej, z tego powodu, że jeżeli by tą przewalili, no to mieliby dwanaście pięć i eko, no ale jednak jakby na to nie patrzeć, wszedł w takim stylu, no i jest to uważane za jedną z ciekawszych akcji tego to właśnie finału. W związku z czym Valve właśnie przekazało tą to akcję na swoim to oficjalnym Twitterze, no i dodało takiego gifa. I my wszyscy zdajemy sobie sprawę, co gify przekazywane przez C S A dwa znaczą. Zazwyczaj to oznacza jakieś e, coś nowego, jakiś update, czy jakieś zmiany, czy coś takiego. No ale tutaj tak na dobrą sprawę jest to odniesienie się do jakiegoś tam momentu we sporcie. W związku z czym pytanie, czy coś możemy tutaj zobaczyć e, dalej, jeżeli o to chodzi. Ale już oczywiście maszyna spekulacyjna ruszyła i już wielu osób podejrzewa, że o, gif ze strony C S A dwa to jest jakiś update. Ja nie mówię, że nie. Tak samo jak ciekawie wygląda liczba graczy w C S dwa, która od ostatniego czasu cały czas rośnie i z dnia na dzień w C S dwa przybywa nam graczy, w związku z czym faktycznie nic tylko i wyłącznie się cieszyć. Bo czemu mamy się nie cieszyć? Jak narzekamy, jak jest mało graczy, jak narzekamy, że nie ma update'ów, tak jak jest dużo graczy, to się cieszymy, że jest dużo graczy, tak? Natomiast jeżeli chodzi o update'y, proszę Państwa, od dwudziestu siedmiu dni nie otrzymaliśmy nic. Czy to jest ten czas, kiedy Valve powinno coś wprowadzić? Na to pytanie już każdy musi sobie odpowiedzieć w swoim jakby zakresie. Ja bym bardzo chciał. Naprawdę chciałem, żeby coś tutaj się pojawiło, żeby było ciekawiej, żeby było jakieś urozmaicenie. Za niedługo Major, więc tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o jakieś zmiany, czy to grywalnościowe, czy jakiekolwiek, no to już to dosłownie ostatni dzwonek. No i pożyjemy, zobaczymy, co tutaj się może wydarzyć. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. No i co? Zostaw koniecznie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie do końca. Trzymaj się. Strzała!